Jak nazywa się wielkość fizyczna będąca iloczynem siły i odległości od punktu przyłożenia siły do osi obrotu? Moment siły. Jak nazywa się wynagrodzenie, które otrzymujemy za powierzenie bankowi naszych pieniędzy, czyli opłata za korzystanie z kapitału pieniężnego? Odsetki. Jak nazywa się węgorz, u którego w trakcie rozwoju dochodzi do zmiany płci, a w morzu wykazuje on niezwykłe zmiany barw? Węgorz wstążkowy. Jak nazywa się najsłynniejszy teatr baletowy w Rosji, symbol historii rosyjskiego baletu? Teatr Bolszoj. Który narząd najszybciej reaguje na odwodnienie organizmu? Mózg. Jak nazywa się filozofia życiowa polegająca na redukowaniu zbędnych rzeczy i dążeniu do prostoty? Minimalizm. Jak nazywa się właściwość, w której niestabilne pierwiastki ulegają rozpadowi jądrowemu, emitując promieniowanie? Promieniotwórczość. Jak nazywa się francuski pisarz i lotnik, autor powieści Mały Książę? Antoine de Saint-Exupéry. Jak nazywa się animacja, w której mała rybka w poruszającej scenie ponownie spotyka się ze swoim ojcem? Gdzie jest NEMO znak zapytania? Jaki kolor powstanie po zmieszaniu farby niebieskiej i żółtej? Zielony. Który kontynent jest największy pod względem powierzchni? Azja. Jak nazywa się zjawisko, w którym pod wpływem presji psychicznej skuteczność działania ulega pogorszeniu? Paradoks pochwały. Jak nazywa się portugalski odkrywca, który jako pierwszy poprowadził wyprawę dookoła świata i odkrył Ocean Spokojny? Ferdynand Magellan. Z jaką prędkością, w przybliżeniu w metrach na sekundę, rozchodzi się dźwięk w powietrzu?
Około 343 metry na sekundę. Na jakim kontynencie leży najdłuższa rzeka świata, Nil? Afryka. To krople wody, które zamarzły w powietrzu i przybrały postać sześciokątnych kryształków. Co to jest? Śnieg. Jak nazywa się francuski deser z bezy i kremu, którego kształt przypomina górę? Mont Blanc. Jak nazywa się sposób przekazywania energii cieplnej poprzez bezpośredni kontakt ciał lub cząsteczek? Przewodzenie ciepła. Co tworzyli starożytni Egipcjanie, aby po śmierci móc zaznać wiecznego życia? Mumie. Jak nazywa się w mitologii greckiej ród olbrzymów, z którego pochodził tytan dźwigający sklepienie nieba? Tytani. Jak nazywa się zdolność rozumienia uczuć innych osób i współodczuwania ich? Empatia. O ile stopni jest nachylona oś obrotu Ziemi? Około 23,5 stopnia. Jak nazywa się starożytny grecki filozof, który powiedział, że nauka jest przyjemnością, a nie obowiązkiem? Arystoteles, IV wiek przed naszą erą. Dlaczego dzień na Wenus jest dłuższy niż jej rok? Powolna rotacja. Jaki warunek musiał spełnić Orfeusz, aby wyprowadzić ukochaną z Hadesu? Nie mógł się obejrzeć za siebie. Cywilizacja Mezopotamii była jedną z pierwszych, które rozwinęły się między dwiema rzekami. Jak nazywają się te rzeki? Tygrys, Eufrat. Które państwo ma największe terytorium na świecie i rozciąga się jednocześnie w Azji i w Europie? Rosja. Jak nazywa się opera Mozarta, której akcja rozgrywa się w magicznym świecie nocy? Czarodziejski flet. W okresie której dynastii wzniesiono świątynię Angkor Wat w Kambodży?
Dynastia Angkor. Jak nazywa się proces, w którym organizmy rozkładają substancje odżywcze z użyciem tlenu, aby uzyskać energię? Oddychanie. Jak nazywa się francuski malarz, który stworzył cykl obrazów Tancerki? Henri Matisse. Jak nazywa się animacja, w której potwory wykorzystują śmiech dzieci do produkcji energii? Potwory i spółka. Jak nazywa się prawo, dzięki któremu każdy obywatel ma w wyborach jeden, równy głos? Powszechne prawo wyborcze. Która piosenkarka nagrała utwory Toxic i Baby One More Time? Britney Spears. Jak nazywa się praktyka ograniczania korzystania z urządzeń elektronicznych na rzecz doświadczeń w świecie realnym? Digital Detox. Co jest głównie magazynowane w garbie wielbłąda, dzięki czemu może on długo przeżyć na pustyni bez wody? Tłuszcz. Jak nazywają się substancje chemiczne wytwarzane przez rośliny, które regulują ich wzrost i rozwój? Fitohormony. Jak nazywa się sytuacja w baseballu, gdy pałkarz czterokrotnie z rzędu zostaje wyeliminowany przez strike out? Golden Sombrero. Z ilu klawiszy składa się klawiatura fortepianu? 88. Który rosyjski pisarz napisał powieść Zbrodnia i kara? Fiodor Dostojewski. Dziękujemy za oglądanie do końca. Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Dzięki Tobie możemy tworzyć nowe quizy.